Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy taką mroźną, piękną pogodę. Zamarznięta jest ziemia, więc będziemy obcinali tutaj nad polem gałęzie. Ze względu, że to nie jest nasz las, to co obetniemy, wciągamy wszystko do środka. I ewentualnie ktoś będzie miał życzenie, to sobie to obrobi. A ze względu, że tak jak mówię, to nie jest nasze. Ojejku. To tylko tyle, że wciągamy to tutaj do lasu. Pogoda jest ku takim pracom bardzo dobra, bo tak jak mówię, jest zamarznięte, nawet ładowarka śladów nie robi. I można sobie spokojnie tutaj te gałązki poobcinać. Co więcej, o kurde. Co więcej, jest za wiatrem, bo leciutko dzisiaj wieje, ale akurat wieje ze wschodu, a tu mamy ścianę zachodnią, więc jest wszystko za wiatrem i na spokojnie sobie można takie prace robić. Później przyjdzie właśnie wiosna. Planuję tutaj zasiać. Tamto jeszcze, Tomek, trzeba wciągnąć. <clears throat> Najprawdopodobniej będzie tutaj kukurydza zasiana. Jeszcze co do tego się waham. Nie wiem, czy będzie to 7 hektarów, czy 17 łącznie z tym kawałkiem. No to jeszcze czas pokaże. Zobaczymy jaka będzie wiosna, jak to wszystko wypali. Co prawda wstępnie kukurydza już jest zamówiona. No i będziemy czekali, prawda? Co czas pokaże. Wtedy będziemy nad tym się poważnie zastanawiać.
Tomek, weź tego! Tomek! Tomek! Od dołu, od dołu! No i już zaczyna to ładnie wyglądać. Tu już mamy przycięte. Praktycznie równo, równo z miedzą jest. Tam będziemy musieli jechać, bo o, to co wystaje ponad Pole to trzeba będzie wyciąć, a tu mamy czysto piękną przestrzeń. Tam prosto pod słonko teraz patrzę. No i tutaj też mamy jeszcze do przecięcia trochę, ale już powoli, powoli idzie, grube gałęzie wciągamy. Przynajmniej może zwierzyna między tymi gałęziami, przepraszam, nie będzie mogła tak swobodnie sobie chodzić. Gdy cały czas do przodu prace idą. I wbrew pozorom, że jest minus 6 stopni, to i tak cieplutko. Jak się robi, to jest naprawdę ciepło. No już ładnie wygląda. Mamy sporo zrobionego, dół jest zrobiony. Jeszcze tylko tu krzaczki zostały. Niestety dzisiaj już musimy skończyć, ale jeszcze jutro i kolejne dni są. Można powiedzieć, że 1/4 lasu mamy zrobionego. Tu też się drzewo waliło, no dosyć, znaczy jeszcze wcześniej, zanim było uprawiane, tutaj zanim Tomek uprawiał. Tylko jest podwalone pod brzeg, tak jak mówię, to nie jest nasze, więc tego nie ruszamy.
No i co? No i jeszcze myślę, że jeden dzień i na spokojnie będzie już zrobione. Tutaj przy tych dębach trochę będzie więcej obcinania. No niestety on jak walnie na ziemię, to jest więcej sprzątania niż tego wszystkiego, niż tego cięcia. Twardy jest, zmarznięty i to wszystko teraz strzela. Trzeba byłoby widełki, czwóreczki wziąć i wtedy ładnie nosić tutaj do lasu, przeciąć troszeczkę, tak żeby było gdzie te krzaki wciągać. O, tu już jest taki przestrzał, to normalnie wieje tak po rękach, że szok. No ale cóż, urok zimy, śnieg i mróz też potrzebny. Jeżeli chodzi o kolej rzeczy, no to jest tak jak powinno być, czyli najpierw mróz, potem śnieg. Teraz przydałaby się tylko jeszcze jakaś kołderka taka z 10 cm grubości na te oziminy, na te uprawy, żeby przykryło ją i wtedy można spać spokojnie. No dobra, my zwijamy się do domu. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.